Do jakiego celu sylwetkowego dąży każdy mężczyzna, który chce wyglądać lepiej, chce być bardziej atrakcyjny i chce czuć się dobrze w swoim ciele? Jeden z moich klientów w odpowiedzi na ankietę wstępną napisał mi, że chce pozbyć się nadmiaru tłuszczu, osiągając przy tym około piętnaście procent tkanki tłuszczowej lub mniej i jednocześnie chce zbudować masę mięśniową, aby wyglądać lepiej i aby czuć się lepiej w swoim ciele. No właśnie, każdy mężczyzna chce mieć mniej tkanki tłuszczowej oraz więcej masy mięśniowej, aby wyglądać lepiej, atrakcyjniej i żeby czuć się dobrze w swoim ciele. W tym materiale powiem Ci, co musisz zrobić, aby właśnie te cele sylwetkowe osiągnąć. Ja nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem sylwetkowym mężczyzn i serdecznie zapraszam Cię do oglądania, gdzie już na samym wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, aby być na bieżąco z wiedzą, która pozwoli Ci wyglądać lepiej. Przemiany moich klientów pokazują, że każdy mężczyzna może mieć mniej tkanki tłuszczowej i więcej masy mięśniowej, ale nie każdy powinien to robić w taki sam sposób. Otóż osoby początkujące, osoby, które mają nadmiar tkanki tłuszczowej lub osoby wracające po przerwie, mogą jednocześnie tracić tkankę tłuszczową i w tym czasie budować swoje mięśnie, natomiast wszystkie pozostałe osoby powinny osobno przeprowadzić okres redukcji tkanki tłuszczowej lub budowania masy mięśniowej. W tym filmie zajmę się grupą pierwszą, natomiast jeżeli należysz do grupy drugiej, ale także chciałbyś zmienić swoją sylwetkę, to daj mi o tym znać w komentarzu pod tym materiałem, a będę wiedział, żeby stworzyć materiał, który pomoże również Tobie. Aby osiągnąć wspomniane wcześniej cele, czyli aby pozbyć się nadmiaru tkanki tłuszczowej i budować masę mięśniową, potrzebujesz tylko odpowiednich narzędzi oraz musisz z nich odpowiednio korzystać w praktyce. Mianowicie aktywność fizyczna, czyli jakikolwiek ruch oraz odpowiednia podaż kalorii pozwoli Ci pozbyć się nadmiaru tkanki tłuszczowej. Natomiast plan treningowy oraz odpowiednie realizowanie tego planu treningowego w praktyce, a także odpowiednia podaż białka pozwoli Ci zbudować masę mięśniową. Daniel na początku redukcji ważył około osiemdziesiąt dwa kilogramy i aby tracił swoją wagę w tempie od pół procenta do jednego procenta masy ciała tygodniowo, zaleciłem spożywanie około dwa i pół tysiąca kalorii, w tym około sto osiemdziesiąt gramów białka. Przez jakiś czas wskutek realizowania takiego planu żywieniowego Daniel miał świetne efekty, ale w pewnym momencie natrafiliśmy na stagnację i przestał tracić dalej tkankę tłuszczową, jego waga również przestała spadać. W tym momencie podjęliśmy decyzję, aby zwiększyć deficyt kaloryczny, co możemy oczywiście zrobić poprzez odjęcie ilości spożywanych kalorii albo poprzez zwiększenie aktywności fizycznej. U Daniela akurat postawiliśmy na zwiększenie aktywności fizycznej poprzez dodanie wysiłku cardio, po to, aby Daniel mógł nadal mieć stosunkowo wysoką podaż kalorii, jak na redukcję tkanki tłuszczowej dla osoby z jego wagą.
Po około trzech miesiącach redukcji Daniel pozbył się ogromnej ilości tkanki tłuszczowej, jednocześnie budując swoje mięśnie wskutek realizowania odpowiedniego planu treningowego i oczywiście odpowiedniego wykonywania tego planu treningowego w praktyce, ponieważ tutaj niestety też bardzo często ludzie popełniają dużo błędów, jak chociażby nie ćwiczą dobrze technicznie, brakuje im odpowiedniego tempa pracy lub, co najważniejsze, nie wykonują mimowolnie spowolnionych powtórzeń, bez których budowanie masy mięśniowej, hipertrofia mięśniowa jest wręcz niemożliwa. Przy wadze siedemdziesięciu czterech kilogramów oraz takich pomiarach zakończyliśmy okres redukcji tkanki tłuszczowej i podjęliśmy decyzję, aby przeprowadzić z Danielem okres budowania masy mięśniowej, który już po zaledwie jednym miesiącu zaowocował niesamowitymi efektami sylwetkowymi u Daniela oraz jego życiową formą. Wspólnie z Danielem oczywiście nadal pracujemy i nadal jesteśmy w trakcie okresu budowania masy mięśniowej, natomiast Daniel dzięki temu, że już do tej pory zmienił znacząco swoją sylwetkę, pozbył się nadmiaru tkanki tłuszczowej, jednocześnie budując swoje mięśnie, wygląda lepiej i czuje się znacznie lepiej w swoim ciele, a jego sylwetka niesamowicie mu się podoba. Jak widzisz, aby mieć mniej tkanki tłuszczowej, więcej masy mięśniowej i wyglądać oraz czuć się znacznie lepiej w swoim ciele, wystarczy tylko lub aż dbać o aktywność fizyczną, kontrolować swoją dietę oraz mądrze trenować pod kątem budowania sylwetki. Tego wszystkiego oczywiście uczę podczas indywidualnej współpracy ze mną, w taki sposób, aby każdy, kto ze mną pracuje, po zakończeniu współpracy potrafił nadal sam kształtować swoją sylwetkę. Podsumowując ten materiał, każdy mężczyzna, który chce mieć mniej tkanki tłuszczowej, więcej masy mięśniowej po to, aby wyglądać lepiej i czuć się lepiej w swoim ciele, powinien zrealizować krok po kroku te cztery punkty. Oczywiście najłatwiej mają osoby, które korzystają z programu Spektakularna Sylwetka. Punkt pierwszy to jest obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne i w e-booku jest bardzo prosty wzór, z którego właśnie możemy to zrobić. Punkt drugi to jest dobranie odpowiedniej wartości poszczególnych makroskładników i z e-booka również dowiemy się, jak to zrobić dla osoby, która chce zredukować tkankę tłuszczową. Punkt trzeci, układamy odpowiedni plan treningowy i możemy to oczywiście zrobić za pomocą instrukcji, która jest w programie, lub możemy skorzystać z gotowej tabeli, którą wystarczy uzupełnić o odpowiednią ilość serii roboczych oraz odpowiednie ćwiczenia według naszych własnych preferencji. W tym oczywiście trzeba pamiętać o odpowiednim realizowaniu tego planu treningowego w praktyce, czyli o tym, aby ćwiczenia wykonywać dobrze technicznie, o tym, aby mieć odpowiednie tempo pracy i przede wszystkim o tym, aby wykonywać odpowiednią ilość mimowolnie spowolnionych powtórzeń, gdyż to one są najważniejsze w treningu budującym nasze mięśnie.
Punkt czwarty, należy regularnie kontrolować swoje postępy, natomiast osoby, które mają program Spektakularna Sylwetka, powinny regularnie co jakiś czas wracać do działu weryfikacja działań i odpowiadać na wszystkie pytania, które są tam zawarte, aby sprawdzić, czy rzeczywiście wszystko robią dobrze. Jeżeli będą wszystko robiły dobrze, będą wprowadzały odpowiednie zmiany zgodnie z zasadami przedstawionymi w e-booku, to po pewnym czasie efekty sylwetkowe będą równie dobre jak u Daniela. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał i że dzięki niemu będziesz w stanie pozbyć się nadmiaru tkanki tłuszczowej, jednocześnie budując swoje mięśnie, oczywiście jeżeli jesteś osobą, która ma taką możliwość, i że poprzez takie działanie będziesz wyglądał lepiej i będziesz czuł się lepiej w swoim ciele. Ja będę Ci bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału, dlatego że wtedy pomożesz mi rozwijać ten kanał na YouTubie i spowodujesz, że będę mógł docierać do coraz większej ilości osób, które potrzebują właśnie mojej pomocy. Jeżeli masz jakieś pytanie odnośnie kształtowania sylwetki, czy jeżeli masz jakiś problem sylwetkowy, z którym nie potrafisz sobie poradzić, to napisz mi proszę o tym w komentarzu pod tym filmem, a ja się chętnie odniosę i chętnie Ci pomogę.